Słuchajcie, tegoroczne Snow Expo zachwyca.
Prognoza pogody ze Snow Expo jest wybitnie dobrze, warunki dopisały dla narciarzy, dla snowboardzistów.
Snow Expo w Białce Tatrzańskiej to jedna z najlepszych, jak nie najlepsza możliwość do przetestowania sprzętu narciarskiego wielu producentów, różnych modeli w różnych kategoriach. Najlepiej przyjechać tutaj na Snow Expo, pójść do jednego z namiotów i wybrać narty, jakie Was najbardziej interesują. Pojechać, spróbować, wrócić, porozmawiać z fachowcami i spróbować innych nart, może innego rodzaju nart, innego modelu, przejść do innego producenta, żeby mieć po prostu szeroki pogląd na to, co producenci dla Was przygotowali.
Jesteśmy po raz pierwszy na Snow Expo jako Dynafit. Przede wszystkim chcemy zaprezentować nowego buta, czyli model Tiger. To jest but czteroklamerowy, but w pełni przystosowany do narciarstwa alpejskiego, ma grip walka, ale oprócz tego ma też system pinowy, czyli możemy go wpiąć zarówno w wiązania alpejskie, jak i w wiązania pinowe, skiturowe.
Jesteśmy na Snow Expo, e, na Kotelnicy Białczańskiej. Wymarzone warunki do uprawiania narciarstwa, jak na połowę grudnia. Wspaniały prezent dla wszystkich miłośników narciarstwa, snowboardu. Jesteśmy tutaj no, na pierwszej edycji Snow Expo na śniegu w tym sezonie. Miesiąc temu odbyła się edycja zamknięta w Tauron Arenie w Krakowie, gdzie również byliśmy obecni. No, obie imprezy służą na pewno popularyzacji narciarstwa, jak i no, marek, które się tutaj wystawiają. My jesteśmy ze Snow Expo od pierwszej edycji.
Mam do wyboru mnóstwo sprzętu, które z przyjemnością przetestuję. No, sytuacja jest idealna, bo mamy piękną pogodę, rozpoczęcie sezonu, mnóstwo nart do przetestowania, piękny hotel Bania, z którego właściwie cztery kroki dzielą nas od tego, żeby, żeby szusować. E, pyszne jedzenie, no czego chcieć więcej. Świetna zabawa.
Witam serdecznie, jesteśmy na Snow Expo w Białce Tatrzańskiej z marką Kästle, która ma wielki powrót na rynek polski. Narty bardzo chętnie testowane, sporo osób pamięta, tak powiem, markę.
Cześć! Na co dzień widzimy się na rowerach, ale jak zima, to muszą być narty, no albo snowboardy, jak ktoś woli, parapet. Dzisiaj jesteśmy kolejny rok w Białce Tatrzańskiej na Snow Expo, gdzie możecie testować właśnie narty, snowboardy, ale pierwszy raz w tym roku możecie również testować gogle marek takich jak Oakley albo P O F. Możecie też testować buty narciarskie, no i sprzęt z najwyższej półki topowych producentów, fantastycznie przygotowany do jazdy. Także przesiadka ze swojego starego sprzętu na ten testowy może robić naprawdę piorunujące wrażenie. Do zobaczenia, hej!
Jeszcze jesteśmy na śniegu, jeszcze jesteśmy w Kotelnicy Białczańskiej przed hotelem Bania, nasze miasteczko tegoroczne, największe w historii Snow Expo Ski and Snowboard Test, ale już myślimy o przyszłym roku. E, oprócz oczywiście dwóch edycji e, na śniegu w Skolnity Wisła i w Czarna Góra Resort.
W listopadzie spotykamy się na stacjonarnym Snow Expo, to jest kolejna edycja, siódma już. I tym razem, uwaga, uwaga, M C K Spodek Katowice, tam będziemy w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym stacjonarnie.